Witajcie. Znajdujemy się w Duskiej Woli, oceniamy nową odmianę z firmy Syngenta. Odmiana B S szesnaście dwadzieścia jeden osiemdziesiąt siedem. Odmiana testowana w wielu lokalizacjach w rejonie Potworowa. Panie Marku, jakie opinie od producentów docierają do Pana o tej odmianie?
No generalnie opinie są same pozytywne. Odmiana ta jest przede wszystkim ceniona za to, że bardzo dobrze wiąże niezależnie od warunków pogodowych. Zawiązuje wszystkie piętra, czyli, że tak powiem, nie ma tak zwanego przerzutu tego środkowego, czyli wiąże dół, góra i środek. Cechuje się bardzo ładną barwą, bardzo dobrym smakiem. Nadaje się do zbioru zarówno na zielono, jak i na kolor. Ma bardzo ładnie intensywny czerwony kolor, no i podobno bardzo dobre walory smakowe. Na co warto zwrócić jeszcze uwagę, to że generalnie niezależnie od lokalizacji tych, tych, tych prób, ta odmiana zachowuje się porównywalnie, czyli mówię, to wiązanie jest wszędzie równomierne, ładnie dochodzi, przebarwia się na, na czerwony kolor, ma też ładny, intensywny kolor zielony.
Dokładnie tak. Na uwagę zasługuje również kształt tej odmiany, ponieważ jest bardzo duży uzysk towaru premium. To bardzo ładne owoce o jednakowej wielkości i jednakowym kształcie. Polecamy tą odmianę, jest to nowość od firmy Syngenta.
Polecamy i zapraszamy.
I zapraszamy na zakupy.